Wnuczku, daj mi leki na demencję!
Ale ja nie mogę, nie wiem gdzie są.
Zamknij pysk, gówniarzu, i zapierdalaj mi je przynieś! Przecież wiesz, gdzie są leki! Zawsze w łazience!
E, no dobrze, dziadek, tylko mnie nie bij.
Tup, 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 tup.
Kurwa mać, jakie leki? Dziadkę, które są te leki?
Nie pamiętam! A dobra, już wiem! To takie owalne!
A jaki kolor, dziadek? Przecież tutaj jest y, różne takie.
Jakie, jakie, srakie! Nie pamiętam! Pierdolona demcja! A okej! Takie niebieskie! Dawaj!
Dobra, przyniosłem dziadkowi leki, więc czas oglądać telewizję.
Byłem znany jako Adrian, książę Gejskol, aż pewnego dnia włożyłem sobie miecz w odbyt. O, teraz już jestem królem pedałów!
Kurwa! Uciekać! Stalin nas goni! Czerwonarmiści, pierdoleni bolszewiki! Oh, the line, the bridge, I climb the line.
Co ten dziadek wyczynia? O kurwa, dziadek spadł przez okno. Babcia, ratuj! Dziadek się spierdolił z okna! Nie bluźnij mi tu w mieszkaniu, bluźnierco! Ale babcia, ale faktycznie dziadek się spierdolił z okna! Au! Nie bluźnij mi tu! Mam ci jeszcze raz się ścielić z mokrą ścierką, byś się nauczył? A poza tym, jak to spadł z okna? No niech babcia sam spojrzy. Eugeniusz, na miłość boską, co ty wyczyniasz?
Agata, wyskakuj z okna! Sowieci są! O mój Boże, jak boli!
Oszalałeś? Nie ma tutaj żadnych Sowietów, o czym ty bredzisz? Ty, chwila, moment. Jakie wziąłeś leki?
No demencje!
Ale które? Jaki kolor?
Takie niebieskie, owalne!
Eugeniusz, ty, ty stary pierdoło, przecież to jest lek na schizofrenię! Przecież wiesz, że ja na to choruję! Babcia, mam z nie, po niego, nie wiem, przejść czy coś? A zostaw go, niech sam wyleżnie. Tak w ogóle, Dolan, co ktoś za tobą stoi? Babcia, przecież nikt na za mną nie stoi. Dolan, nie ruszaj się, zaraz mu przypierdolę. Babcia, co ty wyprawiasz? Aaaa!